Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc, pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc dziesięciu sług swoich, dał im dziesięć min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła dziesięć min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad dziesięcioma miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła pięć min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad pięciu miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą, otrzy- którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym, bierzesz, czego nie położyłeś i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: według sług twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, biorę, gdzie nie położyłeś i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma dziesięć min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już dziesięć min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie na, w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie. Muszę przyznać, że ta Ewangelia zawsze jest dla mnie trochę trudna o talentach, a zwłaszcza o tych minach, ale dzisiaj tą Ewangelię odczytałem jakby w kontekście wczorajszej Ewangelii. Być może, że, że Jezus, jeśli nie, nie opowiada tej przypowieści uczniom, może w domu Zacheusza, nie wiemy też, czy Jezus u Zacheusza był sam, czy z uczniami, i może w tym domu opowiedział tą przypowieść, a może po wyjściu z tego domu, ale w każdym bądź razie ta dzisiejsza przypowieść Jezusa o minach ma miejsce zaraz po, po tej scenie w, w Jerycho, gdzie Jezus przychodzi do, do Zacheusza. I dla mnie ta Ewangelia o Zacheuszu jest, jest takim zobrazowaniem tego, co Jezus mówi w tej przypowieści.
Że początkowo Zacheusz przypomina właśnie takiego człowieka, który ma jedną minę i który trzyma w tej chusteczce cały zalękniony, żeby jej nie stracić. Zacheusz, który można powiedzieć w sensie dosłownym miał wiele min, bo jedna mina to zarobek rolnika z trzech miesięcy, takiego dobrego gospodarza. Mateusz, Zacheusz jako celnik na pewno miał tych pieniędzy jeszcze więcej, ale sposób jakby traktowania tej swojej pozycji, swoich pieniędzy był taki bardziej, bardzo, bardzo naznaczony lękiem i był w sobie zamknięty, jakby nie dzielący się tym, co miał z innymi, wręcz przeciwnie, oszukiwał, był, był człowiekiem, który budował swój zysk kosztem innych, kosztem swoich, swoich współbraci Żydów. Bogacił się niesprawiedliwie, ale do tego też był zamknięty w sobie, że właśnie to niskiego wzrostu to może też oznaczać takiego zamkniętego, zamkniętego serca. I nagle przyjście Jezusa sprawia, że jakby to królestwo, które przychodzi w osobie Jezusa, otwiera w Zacheuszu pewną dynamikę królestwa, która polega właśnie na rozszerzaniu tego królestwa. Jeżeli to królestwo otrzymujesz, to, to ono nie można, to jego nie można zatrzymać dla siebie, bo dynamiką tego królestwa jest dar z siebie. I, i ta Ewangelia o Zacheuszu kończy się tym, że Zacheusz zapowiada, że kogo skrzywdził, temu chce wynagrodzić czwórnasób, czyli doświadczył dynamiki królestwa, miłości Jezusa i, i wchodzi w tą dynamikę i, i widać, że ta dynamika królestwa coraz bardziej w nim wzrasta, że otwiera się jego serce. Tą, tą dzisiejszą przypowieść można na różne sposoby, ten, ten, ten rozwój tych min, tych talentów można w różny sposób jakoś interpretować, ale jedną z interpretacji to jest właśnie to budowanie Królestwa Bożego w innych. To znaczy, że jeśli otrzymujemy to Królestwo od Jezusa, to chrześcijaństwo nie polega tylko na jakimś takim egocentrycznym skupieniu na własnym doskonaleniu się, nie, że, że budowanie Królestwa Jezusa nie polega na tym, że, że tylko jestem cały czas skupiony na, na swoich cnotach, na, na, na zyskiwaniu zasług przed Panem Bogiem, ale przede wszystkim na otwieraniu, na otwieraniu mojego serca. Jesteśmy w takim czasie, kiedy czytamy wiele Ewangelii o, osta- o, o sądzie ostatecznym. Zresztą czytaliśmy y, Apokalipsę, obraz Jezusa Pantokratora, sędziego.
I, i wiemy z Ewangelii, którą będziemy słyszeć w najbliższą niedzielę, że o, o sądzie, którą możemy skomentować słowami świętego Jana od Krzyża, że pod wieczór życia będziemy sądzeni z miłości. Co uczyniliście lub czego nie uczyniliście dla moich braci. I to ten, ten rozwój, rozwój królestwa, czyli wprowadzanie w obieg tych min, tych tam talentów polega na, na otwieraniu mojego serca. I w takim kontekście też można zrozumieć te słowa Jezusa, że kto nie ma, czyli ten, kto nie puścił w obieg swojego, swojej miny, swojego talentu, to jeszcze odbiorą mu. Ja myślę, że to tak jest z każdym człowiekiem, który jest skupiony na sobie, że my możemy swoje piękno, swoją wartość zobaczyć tylko wtedy, kiedy jesteśmy w relacjach z innymi. Że królestwo to jest odwrotność piekła, a w piekle nie ma nikogo naprzeciwko. I myślę, że właśnie ten, to trzymanie lękliwe w sobie tej miny to jest jak, jakaś już zapowiedź piekła. To znaczy, że jestem skazany na samego siebie. To może, to może być mina egoizmu, ale to też właśnie takiego w, w relacjach z innymi, ale, ale także właśnie takiego egoizmu duchowego, że jestem skupiony wyłącznie na sobie, że chodzi mi tylko o moje zbawienie. Święty Tomasz z Akwinu mówi, że nie do przyjęcia jest nadzieja na swoje zbawienie, jeżeli nie mam nadziei na zbawienie innych braci, bo to jest wbrew cnocie miłości. Więc dynamika, dynamika Królestwa Bożego to jest właśnie otwieranie serca i rozszerzanie tego królestwa. Tak jak Zacheusz doświadczył, że to królestwo to nie jest jakaś idea, tak jak myśleli uczniowie czy Żydzi, ale że to jest bardzo konkretna miłość, która dotyka i rozszerza serce. I to serce Zacheusza się rozszerzyło. I ci, którzy pomnażają te miny, to są ci, którzy dzielą się z innymi tym królestwem. Nie jakąś ideą o królestwie, ale którzy wzbudzają w innych radość życia, nadzieję, ufność, którzy innych wyciągają z tego wszystkiego, co jest ich opresją, co jest ich cierpieniem, smutkiem, że no właśnie to, rozszerz- to, to po, poszerzanie tego dziedzictwa min to jest, to jest właśnie poszerzanie tych swoich relacji z, z innymi, bo w nich dopiero odkrywam siebie, swoją wartość, swoje piękno. I w kontekście też tej Ewangelii o Zacheuszu można też zrozumieć słowa Jezusa o tych, którzy, którzy odrzucają w tej przypowieści króla, syna królewskiego, który przybył z dalekiego królestwa, czyli właśnie Jezus, który przybywa od Ojca, to jest wcielenie, Potem zostaje odrzucony przez Paschę, a także przez prześladowanie uczniów. I, i to odrzucenie też ma miejsce w Jerycho. Kiedy Jezus idzie do Zacheusza, to wszyscy patrzą i mówią ze zgorszeniem, że do grzesznika poszedł i mają w sobie gniew wobec Jezusa. I że się nie otwierają na to królestwo. I że ci, którzy właśnie odrzucają, odrzucają, yy, odrzucają yy, człowieka, który przybył, ze, przybył z dalekiego kraju, z szlachetnego rodu, którym jest Chrystus, to jest właśnie też takie zamknięcie na królestwo, które, które wynika z, z takiej niechęci wobec innych, że nie mam nadziei na zbawienie innych. Tak jak mieszkańcy Jerycha nie mieli tej nadziei na zbawienie Zacheusza i w ten sposób też zamknęli sobie drogę do tego królestwa. To królestwo Jezusa, jego dynamika polega na dynamice miłości. To znaczy, jeśli ocalam drugiego człowieka, to, bo sam wiem, że jestem ocalony, to, to dopiero to daje mi zrozumienie, czym jest Królestwo Jezusa. Że Królestwo Jezusa to nie jest jakaś idea, to nie jest jakoś samodoskonalenie, to nie jest tylko jakieś prawo, ale to jest otwieranie, otwieranie serca.